Um, możemy uderzyć stąd na wybór i z wyboru bezpośrednio na lotnisko. Ten plan mi całkiem odpowiada, bo to tak naprawdę będzie taka wnęka, którą się po prostu udamy. Odnośnie helek, to właśnie pod wyborem jedna spadła. Za wyborem jest... Typy. Dwóch gości, słyszeliście? Znaczy widzieliście? Przede mną. Aaaa! Który kanał jesteś? Żaden jeszcze. Jesteś pod V M C? Jezu, tak dawno się nie strzelałem w DayZ, że aż mi adrenalina podskoczyła. Górka snajperów po biegnięciu z V M C to będzie dobre miejsce, żeby go wyskautować. I ze wzajemnością. Dobra, odpija, odpalam się na radio. Rozwalony leżę, kuźwa, na taborecie. Halo? Jesteś David?
Jestem, ja jestem, jak patrzysz z górki na V M C, jestem po prawej, biegnę wzdłuż drzew.
Ej, ej, ej. Spotkajmy się pod więzieniem, dobra?
No to wbiegam do V M C, no.
Dobra, jak widzisz główne więzienie, jak widzisz wejś-, wejście do więzienia, to na lewo pobiegnij. Jestem pod murkiem. Pod, pod przyczepą.
A gdzie ty się strzelałeś?
Droga wnęka do wyboru. Jednego gościa ustrzeliłem, tam był jeszcze jeden co najmniej. Może być dwóch.
Dobiegam do płotu.
Dobra. Ty, ej, typ, typ jest ty pod więzieniem, to ty?
Ja jestem, no między więzieniem a płotem.
Dobra. Za tobą jestem i nie wiem, czy kogoś jeszcze nie słyszałem. Dobra, podbiegam do ciebie. Jestem już za płotem od strony górki snajperów. I bie- wbiegam na górkę jak coś.
Na, na górze jesteś, dobra.
Wbiegam, wbiegam, wbiegam. Ty będziesz na moich plecach. Dobra, jestem. Powiedz mi, gdzie jesteś, David.
Jestem między więzieniem a płotem. Tyły więzienia.
No to ja ci mówię, ja jestem już górka snajperów. Podbiegnij tutaj. W stronę słońca jest górka.
Biec do ciebie?
Na górce snajperów, górka snajperów.
Ja mam biec do ciebie, tak?
Tak, tak, tak. Chodź, ja tego, z gór, ja tego gościa z góry bym wypatrzył.
P M biegnę.
Widzę typa.
Ja biegnę na open jak coś.
Dwóch jest chyba. Jeszcze jeden jest. Jeszcze jeden, jeden. Jeszcze jeden jest. To ty?
To ja biegnę tutaj.
A to ty? To ty? Halo? To ty się strzeliłem? To ty.
Ja jestem na...
Pomóż. Ja pitole, mi skop się zmienił na duży. Ja pitole. On mnie w broń trafił. Mam nadzieję, że się stradował z tym gościem. Trzy krwawienia mam.
On żyje.
Zabiłeś go?
Ja zabiłem.
Dobra. Jeszcze jeden gość, ja fleszuję, mam trzy krwawienia. Pomóż mi się bandażować.
Nie mam namiaru.
O stary, do więzienia idziemy. Do żadnego więzienia, kuzyn, nie idziemy. To tylko gra komputerowa. Teraz jest czas, by pogrzebać sobie trochę w uszkach i próbować magicznych strzałów.
Gracza widzę przed nami.
O, jak uzbrojony. Widział cię?
No tak, tak, tak.
Gdzie jest? Gdzie jest?
Na, na polu, na polu.
Widzę.
Tu przed nami na polu.
Ja pitole, co ja zrobiłem?
Dostał.
Leży. Ja odzoomowałem i zrobiłem no-scope'a. Po nieudanej magicznej sztuczce stwierdziliśmy, że pobiegniemy na wschód, do Sewerogradu, a po drodze zahaczymy o Ratnoje Military. Chyba są. Dobra. Lecim na Szczecin. Samochód! Powalo.
Jeszcze jeden.
Nie widzę. Dostał.
Dostał ode mnie.
Za bunkierkiem jest, tak?
Tak, obiegam od lewej.
Widzę, widzę go, widzę go. Położył się, będziemy mieli furę. On tam leży, rzuć flashbanga po prostu.
Widzę go.
Zabiłeś?
Leży. Tak, leży zabity.
Nice, dobra, super. Ale wy, wyczarowałeś tą furę nam tutaj.
We have a car. Oh yeah.
Oh yeah, baby, let's go, dude, let's go.
That's mine. That's mine. All right.
That's my job, good, good job, dude, good job.
Thank you, thank you. O, ale żeś go wywalił.
Uuu, Mozinos. Ryż.
Nie wiem, postawieni aktorzy dzisiaj sami, powiem ci szczerze.
Zobaczymy.
Dobra, czuję, że to jest czas na nas, że my się wywalimy teraz w tym. Dobra, wsiadaj, jedziemy.
Ty jedziesz?
Oczywiście, a kto inny? Znasz lepszego kierowcę?
O.
Dawaj, dawaj, wsiadaj. Dobra, gdzie? O kuźwa. Na szkołę jedziemy, nie? Ej, on ma jakoś problem!
Nie, ja z tobą nie jadę, nie?
<laughs> Przejedziesz, umrzesz! Siadaj!
Nie, jedź sam, ja się boję.
<laughs>
Gdzie, na Sewerograd? Ja kurwa szybciej dobiegnę, nie?
No cho...
Nie! Ty mnie zabijesz.
Chodź, już nic nie wiadę. Dobra, chodź, idę na miejsce pasażera, chodź. Chodź, siadaj.
Nie no jedź, jedź, nie, no, no jedź, masz. Udowodnij, że nic już nie wiedziesz.
Dobra, jedziemy, kurwa.
Czekaj, bo nie mogę siąść.
Mogliśmy już szybę wybić, bo powiem ci, że przez tą pajęczynę nic nie widzę. Ale on sam skręca, kuźwa. No nigdy nie miałem talentu, kuźwa, za kółkiem, to fakt. O kurwa, głowę dostałem od prawej. Ale w sumie od lewej też. Dobra, wysiadamy gdzieś. O kurwa.
Powalili mnie.
Jak to?
No powalili mnie.
Dobra, spierdzielamy.
Czerwone życie, ale nie krwawi.
Żyjesz? Żyjesz? Wstałeś?
Żyję, czerwone życie mam, ale nie krwawi. O, wstałem.
Jezu, ja się boję, że nas zabije zaraz.
Wiesz co, weź się gdzieś zatrzymaj, ja, ja sobie pójdę gdzieś do domku.
Ta.
Nie!
Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy. Oleś tą furę, oleś tą furę.
Weź zabierz ten wszystko, co można.
Aaaa! Anibas, dzięki za followka. Chodź, spierdzielamy do kamienicy. Chodź, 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 chodź. Czerwone życie masz, tak?
No.
Z dwóch stron chyba do nas walili. Ja dostałem...
Nie. Kałacha.
Co kałacha?
No wypadł mi.
Nie, wracaj, wracaj.
Ja nie mam broni, kurwa.
Zbieżność trzeba zrobić. Oj, oczywiście, że tak. Ja pitole. Jak nie masz broni? Gdzie on jest? Wypadł ci w samochodzie gdzieś, nie? Jakbyś tego.
No tam gdzieś po drodze mi wypadł.
Ja pitole, chowaj się tu. Będziemy grali. Do kamienicy.
Mówiłem, że z tobą nie jadę, no.
No ale to było, trzeba przyjmować te ciosy! Jakoś uniknąłem wszystkich praktycznie. <laughs>
<laughs> To się nie da.
Chodź tu.
Wiem, że nie znajdę. Znaczy będzie tam, gdzie postrzelili, tam gdzie zemdlałem będzie.
No ja wiem, że tam też będzie. Ale...
Chociaż nie, nie będzie. Nie będzie go już w ogóle.
Będzie tam. Chodź do kamienicy, chodź do kamienicy.
Nie będzie.
A ty biegłeś to tamtędy, dobra. Kładź się lepiej.
trzydzieści A. Dobra. Jakie masz życie?
Czerwone.
Czerwone. Czerwone korale.
Korale.
Czerwone niczym wino. O, słyszałeś, broń zmienił.
No ale już wie, że to jesteśmy.
A gdzie on jest?
Mm, wydaje mi się, że on jest w tym tutaj bloku obok.
W tej niebieskiej kamienicy, nie?
Tak. Ja, bo przed nami kamienicy pilnuję auta, albo na drodze, przy drodze czeka.
Tak, Kamek, mogę.
Hey dude, you friendly?
No. Ty debilu.
Zawsze warto zapytać.
Kuźwa, wynajdują nas.
Przecież i tak wiedzą, gdzie jesteśmy, ja się ruszam cały czas.
Ty debilu.
<laughs> Lepiej śmiesznie będzie, no. Będziemy mieli Sylwestra wcześniej. Słyszę te załamanie w twoim głosie, nie wiem, o co chodzi.
Nie no, oczywiście żartuję. Gramy o respekt, o pierwsze miejsce.
Weź pilnuj, ja bym se zjadł.
Ja też se zjem. Może Rizu?
Would you like to eat something? I have spaghetti.
Granatnik! Fajerwerki!
Mówiłem, że będziesz miał wcześniej tego? Sylwestra?
Zagadaj, zagadaj. On tylko wie o tobie. Powiedz, że jesteś fake taxi driver.
Can you sing a song for me, please? I am the fake taxi driver.
Głośniej, głośniej. Yeah, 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 exactly. And I know guys know.
You know, maybe guys know? This legend on this server.
Who dominating everyone.
Proszę cię, aż tak to nie kłammy, nie?
<laughs> We're dominating. Powiedz mu, we're dominating.
Boję się trochę powiedzieć mu we dominating, bo to my siedzimy we dwójkę, <laughs> a oni patrzą na nas z trzech stron.
Bo nas dominuje. Dobra, dobra.
Ale dobra, niech ci będzie.
Respi...
We dominating.
We're dominating! Mi się wydaje, że możemy wsiąść do Guntera i oni się boją. Kurwa, i patrzę na ten samochód, kurwa, on zwiastuje kłopoty tylko.
Nie, no moim zdaniem ty w samochodzie zwiastujesz kłopot. <laughs> Dlaczego ty pojechałeś na serwer, skoro stamtąd jechał samochód?
No właśnie. Leave us. Leave us. We only want to survive. We're friendly guys with the Gunter. You are fake taxi drivers. We don't need any trouble. Don't come for us.
You want to teamwork with each other. What do you think about our relationship? My name is Gary. I'm the last one stranger from the mosque. Hey. Can you hear me?
Nie to żeby coś, ale ewidentnie mają nas w dupie, nie?
W piździe na swoim, a nie w dupie, kuźwa. A.
Się przejdę po pokoju, kurwa. Nie wiem, nie znam restartu na pamięć ty.
Cześć, cześć, podbiega, podbiega. Uważaj. Crossfire, crossfire, crossfire. We're dominating! Stop shooting to us!
Jeden bejtuje, drugi podbiega, nie?
Tak, tak, dokładnie. Nie pikuj, nie pikuj, połóż się najlepiej. Kurwa, ty z tym swoim siurakiem, kuźwa, złotym. Gówno. O, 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 o. Ha, that's my friends! We're dominating we. Do you have trouble? Trouble? Stop shooting with my pistol, bastard. Yeah, we're dominating. Otworzyli, otworzyli. Schowaj się delikatnie, proszę, do lewej bardziej. Zamknął się tu, wchodzi. Na dole sprawdza. Chyba że nam flesza rzucą albo najdę, to będziemy płakali wtedy. To bardzo głośno.
To na górę uciekniemy.
Tak, tak, tak. We're dominating! Don't be scared! Leży jeden. We're dominating! Get the fuck out of my home! Uciekaj. Nie traf, nie zabiłem go. Fuck. Nie wiem, jak go nie zabiłem. Czekaj, zedy go dojadą, zedy go dojadą. Patrzysz dół? Patrzysz dół? Kto go bije? Oni, one go biją? Zabiłeś? Hej. Nice. Dobra, mamy... Trzech mamy, trzech mamy. Dominating! We dominating, kurzanek! We dominating! Dobra robota. Dzieciaki. Dzieciaki.
Oni nie wiedzą, z kim zadali, to był Gary Snow.
Dobra, kuźwa. Idziemy, idziemy po naszego Guntera. Idziemy po naszego Guntera. Zamykamy, lutujemy. Dominating. Kamienica trzydzieści A to jest nasza kamienica. Niech spierdolą. O kurwa, to moje drzwi ja otworzyłem. Nikt mi się nie będzie wpierdalał do mojego domu.
Ej, dobra, weź się przeszykuj, ja się przeszykuję z flashem. Otwórz mi frontowe drzwi.
O kurwa. Widzę typa nad nami.
Też widzę.
Nie wiem, czy dostał.
Dostał.
Leży. We dominating, Kolsonek!
Nice.
We dominating! What a piece of shit! What a piece of shit!
Dobiłem.
Ja też dobiłem, on był martwy już.
Dobra.
Nie wiem, kuźwa, wsiadamy do samochodu i kurwa szukamy nowych wyzwań, bo tu nie ma, nic się nie dzieje w tym Serwerogradzie. Przysięgam, że się nic nie dzieje. Jeżeli materiał wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić po sobie śladów w postaci łapki w górę, komentarza i suba. Wracam dzisiaj z urlopu, a w sobotę będzie live. Po tygodniowej przerwie wszystkich gorąco zapraszam na Discorda. Tam znajdziecie również nasze fotki z wakacji, informacje o live'ie i odcinkach na YouTubie. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do następnego. Nara!